Co tak naprawdę e, stoi za tym popularnym skrótem M V P? Minimum Viable Product. Dziś się temu przyjrzymy.
Tak, i to na bardzo konkretnym, świeżym przykładzie.
Dokładnie. PolskiFun kropka P L. Nowa platforma do nauki polskiego. Mamy artykuł od SKYIT Polska, który fajnie opisuje ten start.
No właśnie, to nam posłuży za bazę.
Celem jest zrozumieć, jak takie wdrożenie M V P wygląda w praktyce. Co jest, no wiesz, absolutnie kluczowe na start. Z czym trzeba się zmierzyć.
Właśnie.
No to co, rozpakujmy ten temat.
Jasne. Wiesz, bo M V P to często jest trochę mylnie rozumiane. To nie jest po prostu y, niedokończony produkt.
Aha.
To jest wersja, która ma tylko te funkcje, które są absolutnie, ale to absolutnie niezbędne.
Czyli minimum minimorum.
Tak, żeby pierwsi użytkownicy mogli zacząć tego używać i, co najważniejsze, dać feedback, informację zwrotną.
Czyli chodzi o naukę.
Dokładnie. Eric Ries i jego Lean Startup, prawda? Maksimum wiedzy przy minimum wysiłku. Szybko się uczyć, eliminować marnotrawstwo.
No i PolskiFun kropka P L to świetnie ilustruje. Wystartowali z platformą edukacyjno-rozrywkową. Co tam mamy w tej pierwszej wersji?
No jest system logowania, jest słownik ogólnodostępny, a dla tych zalogowanych są podstawowe kursy.
Tak.
Gramatyka, jakieś ćwiczenia.
Ale co ciekawe, od razu wprowadzili płatne subskrypcje. Start za trzydzieści dziewięć złotych, Progres dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, Master aż sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Tak, i to jest ym, bardzo ciekawy ruch.
No właśnie, wydaje się ryzykowne trochę, nie? Od razu płacić? Czy ten artykuł wyjaśnia, dlaczego tak?
Sugeruję, że to była no, świadoma decyzja. Chcieli od razu sprawdzić nie tylko, czy ludzie chcą się uczyć, ale czy są gotowi za to zapłacić. Zweryfikować model biznesowy.
Czyli od razu test bojem.
Trochę tak. Y, Zdefiniowali te kluczowe funkcje, o których mówiłeś. Potem, co ważne, użyli gotowych narzędzi, żeby szybko wystartować.
Aha.
I świadomie ograniczyli resztę. Funkcje design. Ten minimalizm M V P pozwala sprawdzić, czy sama idea, wiesz, chwyci.
Zanim wpompują w to masę kasy.
Dokładnie. Lepiej szybko się dowiedzieć, że coś nie działa.
No ale ten artykuł też mówi wprost, że nie było łatwo. Budżet, czas wymusiły kompromisy.
Standard.
Na przykład wygląd strony, jak czytamy, nie był priorytetem.
No, na tym etapie często nie jest.
I pojawiła się obawa, czy sam ten darmowy słownik wystarczy. Czy ludzie się zarejestrują, czy przejdą na płatne plany.
To jest zawsze to ryzyko. Czy darmowa część jest wystarczająco atrakcyjna?
No i niepewność, jak rynek zareaguje, zwłaszcza na te ceny. To napięcie między wizją a realiami, co?
<laughs> Zawsze. I to prowadzi prosto do potencjalnych problemów. Ryzyko jest takie, że ta darmowa oferta jest za słaba.
Że nie przyciągnie wystarczająco.
Albo że ceny subskrypcji wydadzą się za wysokie za to, co dostajesz na początku.
Szczególnie przy sporej konkurencji.
No właśnie.
Do tego dochodzą zawsze możliwe problemy techniczne, jakieś bugi.
Jasne.
Więc kluczowe staje się teraz, jak efektywnie będą zbierać ten feedback. I co ważniejsze, jak szybko będą na niego reagować.
To jest sedno sprawy, prawda? Reakcja na feedback.
Tak.
No dobrze, a co dalej z PolskiFun kropka P L? Jaki jest plan? Zgodnie z filozofią M V P. Słuchać użytkowników. Ich opinie zdecydują, czy rozwijać funkcje, na przykład to śledzenie postępów, o którym wspomina artykuł.
Aha.
Czy dodawać więcej kursów, więcej treści. Jeśli będzie zainteresowanie, to pewnie przyjdzie czas na dopracowanie techniczne, na optymalizację.
Czyli ten słynny cykl. Buduj, mierz, ucz się i powtarzaj.
Dokładnie. Budujesz minimum, wypuszczasz, patrzysz, co się dzieje, uczysz się i poprawiasz. Iterujesz.
No dobrze, ale czy taki start w modelu M V P, taki skromny, daje realną szansę na sukces? Historia pokazuje, że tak, wiele znanych marek zaczynało bardzo skromnie. Dropbox, Zapo.
Jasne.
Dla PolskiFun kropka P L kluczowe będzie, czy trafili w prawdziwą potrzebę. Czy ludzie naprawdę chcą się uczyć polskiego w ten sposób?
I czy potrafią się szybko dostosować?
Tak, jak szybko będą adaptować produkt na podstawie tego, co mówią użytkownicy i czy mają coś unikalnego, może właśnie ten polski kontekst, o którym wspominałeś.
Może to być ich atut.
Może, patrząc szerzej, M V P nie gwarantuje sukcesu, nikt tego nie obiecuje, ale na pewno zwiększa szanse. Pozwala uczyć się na błędach, kiedy są one jeszcze, powiedzmy, tanie.
Minimalizuje ryzyko.
Właśnie.
M V P to jest, no, bardzo pragmatyczne podejście. PolskiFun kropka P L to dobry przykład, jak można zacząć od minimum, z podstawowymi funkcjami, ale od razu z modelem biznesowym.
Żeby uczyć się od prawdziwych użytkowników, a nie tylko na podstawie założeń.
Więc co to oznacza? To strategia mądrego zarządzania ryzykiem, maksymalizacja nauki na samym początku.
I ten przypadek świetnie pokazuje te nieuniknione kompromisy. Balansowanie między wielką wizją a realiami, budżetem, czasem.
No tak.
I jeszcze raz podkreśla, jak krytyczny jest ten feedback od użytkowników. To, co widzimy w PolskiFun kropka P L, to dopiero początek eksperymentu, bardzo ciekawego.
Dokładnie.
I na koniec zostawiamy taką myśl, może do zastanowienia. Jak ta filozofia M V P, start od minimum, iteracyjne rozwijanie na bazie danych i feedbacku mogłaby wpłynąć na inne projekty, może nawet te bardziej tradycyjne, niekoniecznie cyfrowe.
Ciekawe pytanie.
Czy da się to zastosować szerzej?
Warto pomyśleć.